Książę Louis przyćmił wszystkich po koronacji Karola III. Syn księżnej Kate dał popis na balkonie. W trakcie koronacji Karola III dzieci księżnej Kate i księcia Williama przeszły do historii, strojąc zabawne miny. Znudzony ceremonią książę Louis zaczął szaleć na balkonie. Dniu koronacji Karol III bez wątpienia był najważniejszą postacią całej ceremonii. Jednak, czy to jego zapamiętamy najlepiej? Kropka. Niekoniecznie. Już w trakcie uroczystości w opactwie westminsterskim swoją obecność zaznaczyły dzieci księżnej Kate i księcia Williama. Książę George, jako jedyna z pociech pary, pełnił rolę pazia króla. Cała trójka przeszła do historii, strojąc słodkie miny. Wyglądało na to, że książę Louis był szczególnie znudzony całym wydarzeniem. Największym wyzwaniem dla księcia Louisa. Najmłodsze dziecko księżnej Kate i księcia Williama było wyraźnie znudzone tym, co się dzieje dookoła. Możliwe, że chłopiec nie należy do najbardziej cierpliwych osób, przynajmniej jak na razie. Warto przypomnieć, że podczas platynowego jubileuszu Elżbiety II Louis sprawiał małe problemy mamie. Na zakończenie koronacji Karola III, gdy rodzina brytyjska zebrała się na balkonie, najmłodszy syn księżnej Kate nagle się obudził. Wcześniej wygłupiał się, jadąc karetą i robił śmieszne miny do zgromadzonych. Następnie zaczął coś krzyczeć, szeroko otwierając buzię. Starszy brat, George, miał z niego ubaw. Wiele wskazuje na to, że książę Louis w przyszłości może być niezłą gwiazdą.